Jesteśmy na targach na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach. Za mną widać najnowsze pojazdy z radarami z firmy warszawskiej Pitradwar. Natomiast mamy tutaj ponad siedemset stoisk firm z kraju i z zagranicy dostarczających uzbrojenie, dostarczających elektronikę, robiących bardzo różne rzeczy dla sektora obronnego. Mamy wielu klientów i z kraju, i z zagranicy, wielu, którzy chcą obejrzeć, porozmawiać, wziąć udział w konferencjach i to nie jest dziwne, bo to jedna z trzech największych imprez zbrojeniowych w Europie. Pozostałe dwie odbywają się we Francji i w Anglii. Warto przyjechać do Kielc. Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego będzie trwał do piątku. Można oglądać rzeczy, które normalnie nie są nigdzie wystawiane ani pokazywane. Część z nich to produkty polskiego przemysłu obronnego, zarówno tego prywatnego, jak i tego kontrolowanego przez Skarb Państwa. Ale jest bardzo wielu wystawców z zagranicy, mnóstwo ludzi z wojska, dużo ludzi ze służb mundurowych, ze służb cywilnych, z kraju i z zagranicy. Bardzo ciekawe wydarzenie, zdecydowanie polecam wszystkim interesującym się polityką i obronnością.